Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W szóstą niedzielę, drodzy internauci, staje pośród nas Jezus Chrystus ze słowami Ewangelii, słowami życia. Właśnie On, zmartwychwstały, mówi do nas: pokój wam daję, pokój wam zostawiam, nie tak jak świat, ja wam daję. Pośród trudnych doświadczeń, lęków, strachu, pośród wojny w Ukrainie, wysłuchajmy Ewangelii i uczmy się pokoju od Jezusa Chrystusa i prośmy o pokój.
Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje słów moich, a nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przybywając wśród was. A Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Pokój zostawiam wam, pokój mój wam daję. Nie tak, jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem, odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie.
Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Panie Jezu, może dzisiaj łatwo to powiedzieć, ale jakże trudno przekonać o tych, którzy cierpią, o tych, którzy przeżywają wojnę.
No właśnie, czy człowiek wierzący nie może, nie powinien, nie musi odczuwać strachu? Przecież strach jest czymś naturalnym. Dlaczego Pan Jezus mówi, niech się nie trwoży wasze serce, ani się nie lęka? Skąd pochodzi ta pewność i spokojna ufność?
Tak tu odpowiedź byłaby od razu taka z pierwszego naszego doświadczenia. Wiemy, że gdy Jezus Chrystus sam stanął w perspektywie śmierci, w perspektywie krzyża, odczuwał lęk. Do tego stopnia, jak pisze autor natchniony, że jego pot stał się jak krew. I właśnie ten lęk dzisiaj wielu ludziom towarzyszy. Kiedy patrzymy na naszych braci mordowanych, zabijanych, kiedy różne trudne wiadomości do nas przychodzą. Dlatego Ewangelia jest bardzo trudna, ale też jest bardzo optymistyczna. Kiedy Jezus mówi, niech się nie trwoży serce wasze, Ja wam daję pokój, ale ciekawe, jak się Ewangelia dzisiaj zaczyna i to jest klucz odpowiedzi na pytania. Jezus Chrystus mówi, każdy, kto zachowuje moją naukę, każdy, kto trwa we mnie, to jest człowiek pokoju. I ciekawe jest to, że Ewangelia wskazuje bardzo mocno na łączność Jezusa z Ojcem. Dlaczego jest wojna, dlaczego są lęki, dlaczego jest trwoga? Dlatego, że dzisiaj bardzo często indywidualizm, egoizm, nawet egotyzm, chorobliwe zapatrzenie w samego siebie, imperializm, czyli ja, ja i moje ja, taki jasizm, który na każdym kroku ma miejsce. A zobaczmy, Jezus nawet nie mówi ja i nawet jestem. Kiedy używa ja jestem, wskazuje na Ojca. Ojciec mnie posyła, ja jestem, a nas posyła Jezus.
Ale żeby przyjąć Pocieszyciela, żeby przyjąć Ducha Ojca, trzeba zrobić swoje miejsce. I właśnie trzeba to ja troszeczkę wycofać, żeby dać miejsce Duchowi Świętemu, który przyjdzie, który jest zapowiedziany, który jest obietnicą i który daje spokojną ufność w sercu, że cokolwiek by się nie działo, człowiek będzie zbawiony przez Chrystusa. Człowiek nawet wobec największych doświadczeń, tak jak pierwsi męczennicy, czy kolejni męczennicy, byli, cierpieli, byli zabijani, a jednak zachowywali wiarę, łaskę pokoju wewnętrznego do samego końca.
Dlatego, drodzy internauci, prośmy nadchodzącego Parakleta, Ducha Świętego, po pierwsze o łaskę nawrócenia dla tych, którzy źle czynią, o łaskę opamiętania dla tych, którzy sprzeciwiają się Ewangelii. Niechaj Paraklet odmieni, niechaj przemieni serce, a jednocześnie umacnia wszystkich, którzy trwają przy Jezusie. Tak jak Ojciec posłał Jezusa, tak nas posyła Jezus. Niechaj pokój zapanuje pośród nas. Maryjo, Królowo Pokoju, módl się za nami. Dobrego tygodnia, niech Pan Bóg błogosławi. Szczęść Boże.